Cześć, witajcie na kanale Remo testuje. Nazywam się Rafał. W dzisiejszym filmie pokażę Wam tak szybko nowe zlecenie. Za niedługo nagram Wam, jak się skończyło stare zlecenie, film, bo tam jesteśmy już na ukończeniu, porządki robimy. A w międzyczasie zaczynamy tutaj poddasze. Więc tutaj mamy małą toaletę. Mamy sobie pokój taki. Ogólnie mamy tutaj 4 pokoje, przedpokój, łazienka i taki garderoba, można powiedzieć. Wygląda to tak, w ten sposób. Na razie jest tu powiedzmy jeszcze pusto. Mogę Wam pokazać tylko ten jeden pokój. Tam są dwa pokoje. Tam jest na razie ciemno, bo rolety się zepsuły. Pokój tutaj za ścianą też jest ciemny. Więc na razie Wam tam nic nie pokażę, aczkolwiek będą z tego jakieś materiały na pewno pokazane na moim YouTubie. Tutaj jak widzicie jest taki teownik, dwuteownik i tam z tamtej strony jest on taki sam. Płaski sufit, skos, 18 wełna prawdopodobnie pójdzie, no 18 wełna idzie w skos, 20 idzie na płasko, skosy, 18 lecimy do szczytu i 20 idzie na płasko, tak samo 20 idzie na płasko na te skosy. Tutaj mamy łazienkę, tu są dwa okna dachowe. Płytek my tutaj nie układamy, robimy tylko suchą zabudowę, szpachlowanko, malowanko. Widzicie, tutaj jest to samo, ten sam temat. Tu jeszcze będzie rekuperacja, goście tu od rekuperacji będą rozkładać, bo już tu mają.
Tutaj jest taki, można powiedzieć, korytarz, ciąg komunikacyjny dość wysoko. Może, bo tam będzie rekuperacja przechodzić, tak żeby to pochować wszystko i ładnie ocieplić, żeby nie było mostka. Tutaj mamy dwa okna dachowe, klatka schodowa, więc jest tak to tu wygląda. Tutaj jest garderoba, małe pomieszczonko. No i tutaj są te dwa pokoje, których dzisiaj Wam nie mogę pokazać, bo jest ciemno, a nie mam tutaj lampy ze sobą, bo byłem też jeszcze na innej robocie i wszystkiego nie zdążyłem przywieźć, aczkolwiek powoli się tu zagaszczamy. Gościmy teraz tutaj, także co Wam mogę pokazać z materiałów, które tu będą użyte. Standardowo Delta Reflex od Dorkena, więc ta paroizolacja jest przeze mnie najczęściej wybierana, jest bardzo dobra i oczywiście cały system, czyli zacznijmy od podstaw, które jak widzę ostatnio na Instagramie, na Facebooku, w wiadomościach od ludzi, to mi piszą, to po prostu jest w ogóle pomijany temat jak uszczelnienie obwodowe. Wielu z wykonawców nawet nie wie, do czego to jest i po co to w ogóle dawać. Twierdzą, że nie trzeba. Nawet dzisiaj miałem takiego klienta na telefonie, co pokazywał mi swoje poddasze wykonane przez pewnego pana i generalnie dobrze pokazał to w tym momencie, w którym było, czyli profile zawieszone, ale nie ma jeszcze drugiej wełny. Wszystko jest do rozbiórki, wszystko jest do poprawienia od nowa. Takie sytuacje się zdarzają, więc lepiej taką sytuację wychwycić przed zapłytowaniem niż później, bo później naprawdę mogą być bardzo ciekawe konsekwencje z tego tytułu, a wykonawcy sobie po prostu nie zdają z tego sprawy, że robią komuś źle. Więc tak, mamy uszczelniacz obwodowy Deltatix, mamy Duo Tape, fajna, bardzo fajna taśma dwustronnie przylepna. Ona jest taka niebieska, ona jest, tak jak widzicie, żelowa, znaczy teraz nie widzicie, że ona jest żelowa, ale ona jest żelowa i ona jest wzmocniona włóknem. I powiem Wam, że to jest ciężka paroizolacja, ten Delta Reflex, i 2 tygodnie może wisieć na profilach i nie spadnie. To jest naprawdę bardzo dobry czas. Ja Wam tutaj pokażę tą paroizolację z dystansem, jak ją wykonać.
i po co ten dystans się robi, z racji tego, że tutaj akurat mamy bardzo dużo miejsca, więc ten dystans możemy zastosować. Kolejną fajną rzeczą jest Delta Easy Fix, czyli to jest klej w sprayu. Jest to bardzo fajny temat, bardzo dobrze to trzyma. Możecie go stosować na profile, możecie go stosować do złączania między sobą właśnie paroizolacji. Także dość ciekawy temat, na pewno będzie o tym odcinek 1 albo 2, zobaczymy. Standardowo taśma Delta Multiband, czyli to jest taśma do połączeń naszej paroizolacji. O tej taśmie też zrobię materiał, bo też już widzę, że wchodzą w grę, nie mówię, że wszyscy wykonawcy, ale większość albo duża część wykonawców stosuje po prostu na połączenie paroizolacji taśmę tynkarską, czyli tą pomarańczową, która tak naprawdę żadnych właściwości nie ma i to przy pierwszej, większej wilgoci ona się po prostu odklei. I oczywiście taśma, o której to już jest naprawdę rzadkość spotykana na budowie, tylko wykwalifikowani fachowcy, ci, którzy robią sumiennie pracę swoją, można u nich to spotkać. Jest to taśma FlexBand, też z Delty. Jest to taśma, która służy nam do obklejenia wentylacji, rekuperacji i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mogę Wam na zbliżeniu pokazać, o co chodzi, obklejenie okien, kabli i tak dalej, uszczelnienie, bo tak jak wiecie, paroizolacja musi być wykonana szczelnie, musicie ją uszczelnić, wszystko musicie uszczelnić obwodowo, kable, jeżeli macie lampy podtynkowe, czyli tak zwane halogeny oczka, musicie zrobić kieszenie na te lampy, musicie uszczelnić rury rekuperacyjne, rury wentylacyjne od kanalizacji i wszystkie inne sytuacje, które Wam gdzieś wystają spoza waszego obrysu sufitu. Trzeba uszczelnić. I do tego służy taka taśma. Ta taśma jest elastyczna i tej taśmy też trochę schodzi, żeby to wszystko poogarniać. No i oczywiście najważniejsza jest paroizolacja. Ja stosuję tą, bo jest ona moim zdaniem bardzo dobra, bardzo wytrzymała, oprócz tego odbijająca ciepło, więc można sobie zaoszczędzić trochę ciepła. No i tutaj trochę gratów poprzywoziłem, żeby tutaj już dzisiaj coś zacząć robić. Kubrick ze mną przyjechał, Luna przyjechała, ja to przyjechało, Nivel System.
Podpory z Pichera, oczywiście stół z Ketera. Tutaj mam koziołki z Volcrafta. Stołów jeszcze przywiozę ze dwa, bo ja lubię mieć wszystko porozkładane. Tutaj mam, tu akurat mam, nie rękawiczkę wam chcę pokazać, ale tu mam akurat grzybki, kołki, które używać będę na tym zleceniu, to jest Rafplug. Według mnie najlepszy system mocowań, jaki jest. I do porotermu to używam takich 8 razy 65 mm. Fajnie się skręcają i mamy pewność, że one dobrze trzymają. Tutaj mam łączniki wzdłużne. Powiem Wam, że tak, firma profili, którą będę używał, jest pierwszy raz u mnie na budowie, Prefix, ale Wam powiem, że cena jest dość, można powiedzieć, fajna, bo nie jest aż tak drogo jak w Rigipsie, ale jest taka, można powiedzieć, nie jest to jakiś taki totalny badziew. I za chwilę pokażę Wam profile, bo mam je tam na dole. Grubość blachy na profilu to jest 0,6 mm. Tutaj są wieszaki obrotowe, są też pręty, też są na dole, bo tutaj trzeba się obniżyć dość sporo, bo tam chyba z 80 cm będzie od tych jętek obniżenie płaskiego dachu, płaskiego tutaj sufitu, więc jest tutaj co robić, więc tak to będzie wyglądać. No i wkręty, drewno wkręty też będą z Rafpluga, na które właśnie czekam, żeby tutaj dojechały. Tutaj jest taka sytuacja, że tutaj nie będzie się udało, znaczy tutaj zrobimy okno tak jak ma być. Okna będą pootwierane tak jak powinno być, wszystko fajnie, elegancko. I teraz jeszcze tak na szybko, na wstępie taka informacja, tu oczywiście będą pierwsze idą profile, rękaw paroizolacji, profile, potem te profile ściągamy, dajemy pierwszą warstwę wełny, sznurkowanie, drugą warstwę wełny wkładamy już na profile. I tak robimy w każdym pomieszczeniu, żeby ta praca sprawnie szła. Dobra, teraz zejdę na dół, pokażę Wam profile i Parę słów tam jeszcze ode mnie. I tutaj profilki, nie wszystkie, bo się rozpadało i reszta profili czeka na polu. Aż przestanie padać, bo nie będziemy moknąć. Gdzieś tu pisało, tu pisało, tu pisało, o. Tutaj pisało, wam zbliżę. Prefiks 0,6 mm, widzicie, gruba blacha. To samo jest na profilach głównych, które tutaj są. Tutaj też jest tylko akurat do góry nogami 0,6 mm. Jest tu gdzieś pokazane, tutaj jest pokazane 0,6 mm. Czyli gruba blacha, fajna, nie będą się wyginały. I także te wszystkie profile, wszystkie materiały, które tutaj mam na budowie, to są z naszego sklepu strefawykonawcy.pl z Bielska Białej. Jeżeli ktoś z Was jest z Bielska Białej lub okolic, to zapraszamy do kontaktu. Jeżeli byście chcieli jakieś materiały, płyty kartonowo-gipsowe, wkręty, paroizolacje, wełny, gipsy, gładzie, farby i tak dalej, i tak dalej. Mamy wszystko, także zapraszamy do kontaktu, zapraszamy do współpracy. A tymczasem żegnam się z Wami. Zapraszam do śledzenia kanału, zapraszam do wejścia sobie do linku, do opisu, tam są linki do moich social mediów. Także śledźcie mnie, a będziecie na bieżąco. Facebook, Instagram, TikTok i tak dalej. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej.